Dzień dobry Państwu. W związku z sytuacją, jaka wypadła, a nie wiedziałem wcześniej o sytuacji, że to są akurat święta wypadają, kiedy podawałem ostatnią informację na temat pikniku strzeleckiego, który chcieliśmy zorganizować jako Stowarzyszenie WON. Jesteśmy zobowiązani przesunąć termin na 23 kwietnia, to jest sobota. I chodzi o to, że większość osób chciało przyjechać i dzwoniło do mnie właśnie z prośbą, żeby ten termin przesunąć, dlatego że to jest i dzień przed świętami, święcenia, nasza tradycja chrześcijańska jednak istnieje i dość jest bardzo w społeczeństwie zagruntowana, więc przesuwamy ten termin na 23 kwietnia i wszystkich, którzy no, nie mogli przyjechać, czy chcieli przyjechać, a termin nie pasował, bo to przed samymi świętami, po prostu przesuwamy ten termin pikniku na 23 kwietnia 2022 roku. Dziękuję bardzo. Chciałbym wszystkich poinformować, że wszystkie zaproszenia na piknik proszę kierować po adres mailowy nubira81@wp.pl.